Jedziemy w lewo? Oj!
A nie lepiej w prawo?
No na heavikowni chciałem jechać. Czy gdzie?
No. Tym tymi jedynymi heavykami w grze.
<laughs> Ha, no tak.
<laughs> Dawaj, lecimy na nich. Na górę dawaj.
To gdzie w końcu?
Na górę dawaj, na prawo.
Dobra. Najszybsi, jesteśmy najszybszymi heavykami, kurde, w całej grze. Kurwa, na trzecim tierze.
<laughs> Pierdalaj, chłopie.
Ten, <laughs> ten, dem, ten demon prędkości.
No tam turbo załadował.
Ja się mówię, jesteście szybci, czekajcie na mnie.
Gołek turbinę załadował i może jechać.
<laughs> Tak, bo ja nie zamontowałem sobie turbiny. Muszę fasolową zjeść.
Ja też nie mam turbiny.
A ty chyba ma turbo.
Tak.
Ja nie wiem, co tu mam na tym czołgu.
Ty masz turbo, bo to zapierdalasz.
<laughs> Zapierdolę.
<laughs> Całe szesnaście na godzinę.
Zapierdalasz. Ile?
<laughs> szesnaście na godzinę.
A to ja czternaście.
Ja też jechałem czternaście przez chwilę. O! sto szesnaście była, bo to mogliśmy tam jechać.
Dobra, najszybciej dziewiętnaście pojechałem.
Ja jadę czternaście aktualnie.
Ja też czternaście. Ty, ale rozumiesz to? Wszyscy tam pojechali przeciwnicy.
Nie wszyscy, bo jeszcze są nie wykryci niektórzy. O, ży!
Hamulec awaryjny poszedł.
<laughs> Awaryjny.
Ja coś czuję, że jakbyśmy tam pojechali tą mordownię, to my, nas by tam prędzej wyruchali wszystkich.
<laughs>
Tak.
<laughs> No to nas, nas kurwa obekami by kurwa pozdejmowali.
Ten czołg jest do ruchania. Ten czołg jest do ruchania, czego ty nie rozumiesz.
No a ten teraz tier, który oni dali teraz? Zagram może tym?
Jest poruchany. Jaki tier?
Ale to tylko jednym można zagrać, bo to jest piąteczka lajcik.
Eee, a to piąt.
Aha, ten Gabriel Destroyer. Hariana utonął. Kuźwa, ten demon prędkości, kuźwa.
Nie wiem, co się dzieje z tymi czołgami.
Mati, kuźwa, jak wyrwał do przodu. <laughs> Czekaj, pani, Mati, daj linę holowniczą, co?
Ja to...
Poczepimy się. <laughs> O, Toldi.
Tak? O.
Bo wy złe wyposażenie macie. Ja dałem kostki masła na koła.
Ja nie mam nic. Zabrakło. Kostki mi zamarzły.
<laughs>
No i widzieć, kurna. To znaczy, że słabe masło, bo masło nie zamarza.
Margarynę, kurde.
Nie, margaryna nie zamarza.
<laughs>
Ty to może margaryny nawaliłem.
To byś się ślizgał kuźwa na tym lodzie.
No nie, no to...
Octu już, na octu nawaliłeś. Ocet ci zamarznie. O, Toldy się...
Dawaj, lecimy na nie. O, o!
Toldy się pokazał. To mu we mnie.
Koldi się poddał, jedzie do przodu.
Jej! Zadałem mu czterdzieści coś. Aha.
Tam jest chłop jeszcze.
Co?
To jest chłop.
O. O, o tu jest, za sto osiemdziesiąt się przybiłem. What the fuck?
O, do mnie goldem.
<laughs> Serio?
dwadzieścia. A, on we mnie goldem.
A,
On full, oni, oni full we mnie gold lecą.
W ruchu <laughs> jeszcze z dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć.
Ja obekami napierdalam, nie wiem jak ty.
Trzeba ten pojazd trzeba znerfić, on jest za mocny. <laughs> Trzeba go nerfa dać.
No, ci kurwa, chłopem, chłopie nie może przebić i musi we mnie kurwa goldem pizgać.
<laughs>
A chłop z... <laughs> Chłop się utopił, zobaczył tylko, że jedziemy, pierdolę, nie jadę.
A ten już dawno się utopił.
Tak, ale chłop zobaczył, że w stronę jedziemy, to pierdolę, idę się utopić.
<laughs> Bo ten się przebił za sto sześćdziesiąt. O kurwa. Ty się strona w jego władowałeś, mi się wydawało.
On się we mnie wtaronował.
Aha. Zresztą no taki długi jesteś, że <laughs> to się nie dziwię.
Nie, ja tylko wcisnąłem wsteczny, żeby mnie nie objechał.
Aha. <laughs>
Kurwa, ja już żałuję, że ja to...
A to cały czas mam W wciśnięte.
Ja trzy zero. Do przodu po prostu.
<laughs> Ile macie obrażeń?
sto.
trzysta siedemnaście.
czterysta siedemdziesiąt.
O kurwa, Mati najwięcej.
To mi chyba sobie kupić się dało.
Mati, trzeba cię znerwić. To za dużo damage robisz.
Za, za mocny jesteś.
To mocny jesteś z tych.
Kurwa, dobra, my już nie dojedziemy, my, my możemy kuźwa lecieć na kapa.
E.
Nie martw się, jadę cztery na godzinę pod górkę.
trzynaście.
Ja, ja dwanaście.
A, to jest kurwa spadek. O Jezu.
Ty tam nie podjedziesz. Nie podjedziesz tam.
Jolo! Kurde! Spadłem, prawie zjechałem, no. Jak wy wzięliście to, to ja biorę to.
I w tym momencie, kurwa, nie wiem, kto jest gorszy.
Ej.
<laughs> Grill M cztery osiem pięć czy Cavalier? Jeszcze powiesz mi, Cavaliera wasza trollu.
E, tak. To chyba troll. Chyba. Takie krótkie działo mam.
No krótkie, to jest troll. Ja jeszcze popłakałem. O Jezu, malinówka.
Dlaczego?
O kurwa.
O ja pierdolę. Ta, na trollu. O jakie, jakie małe. Mała.
Dobra, ładuję kumulacyjne. Ja na kumulu mam sto pięćdziesiąt cztery milimetry peny. Przebiję O I K?
Nie.
Rykoszet będzie. Ja mam sto dziewięćdziesiąt cztery.
To jest kumul.
O i ka pierdol...
To jest kumul, on nie rykoszetuje.
I, i... E, ale czekaj, kumul? Nie, nie przebijesz go nawet pewnie.
Ja, Ara, weź, zrobimy coś głupiego?
E, prawo?
Nie. Woda.
Tak? Ale panie, ja, ja jestem wolny. Ja mam turbo dosadzone. O, jednak nie, ty...
Ja też chcę.
Jednak jestem szybki.
W porównaniu ze mną to jest szybszy. Że jestem wyższy chyba. Jolo!
Wiecie, kiedy ja ostatni raz grałem Artą?
Wczoraj.
Trzy miesiące temu.
<laughs> Kiedy go sobie rozgrałem tu? Wczoraj.
Ja na... Boże, jak, jak tu się celuje.
A, spota mam.
Widzę nas!
U!
Oj!
<laughs> Dostałeś tym na kawalierze. A, nie ja. No nie, kurwa! <laughs> E!
Gąska, dawaj!
Kurwa. <laughs> Realistyczna fizyka jazdy, kurwa.
It was very important for us to find the balance between playable physics and realism.
Ее реализм.
K.
Mati, nie patrz, gdzie ja zginąłem, co? Lepiej. Arab, nic nie widziałeś.
A tak ty wyjebałeś, kurwa.
<laughs>
O, oj, oj, pa, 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 pa. Poleci, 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 poleci.
Skuj się, skuj się.
Leci! I chuj, nie doleciało.
<laughs> Leci i chuj nie doleciał.
Leci! O kurwa, jaki lob.
<laughs> Co ci nie było?
Strzelają do mnie! Ała!
<laughs>
Ała!
Zaraz zginiesz jako drugi.
Kurwa, mi powietrze przebijają!
Że ja się wcale nie zginąłem jako pierwszy, jak debil.
Jadę ulicą,
Jadę!
On się brechał, gdybyś trafił z woleja.
to nie asfalt brom, gdy pingwiny zobaczą drzewo,
Jadę?
<laughs> Prawej.
zawału mylą. Hej, Julian, Julian.
<laughs> Został ten klikerem, kurde.
Ja być Potter!
O, dziesiątki. O.
A.
Jeszcze Godzilla, o, grill, o, cztery. <laughs>
Zostaję na bazie, pierdolę.
Jadę na górkę.
Dołączam się.
<laughs> Polecam się.
<laughs> Dla mnie bez depresji?
Polecam się. Nie polecam się.
Polecam się, nie polecam się.
No ja pierdolę, ja teraz ładuję golda.
Kurde, jak to długo ładuje, ty. Prawie trzydzieści sekund.
A jak zezuje?
Kurwa, ale jak jestem dzisiaj wolny. Lodówka, lodówka już ma mniejszy kurwa celownik podczas jazdy.
<laughs> Ale lodówka nie ma turbo. Wyobrażasz sobie lodówkę z turbo? Z magazynkiem na trzy pociski?
Kurwa, byłoby śmiesznie. Albo dwa, e, z magazynkiem od Pocha. siedemset, e, po tysiąc siedemset.
<laughs> Zagraj sobie na Blitzie. Na Blitzie jest lodówka z magazynkiem.
Nieźle.
Tylko że kuźwa ona nie ma po tysiąc coś, ona łącznie z trzech pocisków wali po tysiąc coś chyba.
Chuj, jadę, kurwa. Na Szczecin.
A nie, do Szczecina ma blisko.
Od! Au! T sto trzydzieści M jest tutaj.
Standarda wykryłem. Standardowo. U!
Arta?
Ale taka... D.
Nie wiem, co sobie wpisać ci powiem.
O! Ta czwórka się dęgła. I to jeszcze z Golda.
Co mam?
T S trzydzieści M. Po lewej. Kurwa, no nie, nie widzę go.
Ready to take the shot. On to the next foe. This is not the end. It is just the beginning.
<laughs> Jaki kurwa akcent załogi, bo... Efekt. Ja się zajebcie tego standarda, no. A.
O kurwa mać!
Czy to ja obrałem, to czemu ty się odezwałeś?
Nie, bo już widziałem, że leci.
E, e,
A teraz zamknijcie oczy i słuchajcie.
e, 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 e.
Tia, musiałem. X D.
Jedź, jedź. Au!
E czwórka?
E czwórka, gold. Noż ty kurwo!
Leci!
Au. To jest najlepsza pozycja kurwa do grania tym czołgiem.
To było słychać. Było słychać, kuźwa, jak to leci.
Ale zero możliwości reakcji.
Jakąś tam możliwość reakcji masz, ale mało.
To kurwa na tak blisko to nie chuja.
Uuu!
Jeszcze tak ładnie.
Ale E trzy stoi gdzieś tu.
E czwórka stoi na bazie.
Tu.
Tam jest na tych torach, na torach tam stoi.
Tu gdzie zaznaczyłem, nigdzie indziej. O, jakie nasze miałoby bicie.
Jeszcze nie
Uuu!
No ty kurwo, no.
No ty kurwo.
You cannot alter your fate.
Do wychyl na ja.
<laughs> Maty wziął największe sierwo, a żyje najdłużej z nas. <laughs> Znowu.
Tylko że my żeśmy strollowali. No i ja pierdolę, ty, ja tam nie mam takiej depresji, kurwa, żeby się...
No teraz się arta jebnie.
Kurwa, żeby tego arta. No ja nie mam i tak możliwości reakcji.
Już chuj w to już. Już chuj w to czwórkę. A nie, arta tam mi było. Ja się dignął od ciebie?
Ty...
Oj!
Tak. On mnie nie jest, on mnie na go, e, P P K nie jest w stanie przebić.
O. Nic nie mówię mama team, że, że żyje najdłużej. Nie.
Ja jeszcze za chwilę pożyję, ja zaraz dostanę strzała, kurwa, od tego. Tylko że ja chcę tego tu, kurwa, trafić chuja, a nie jestem w stanie, bo on dostaje spota za późno.
A nie masz turbo?
Ja mam turbo, ale turbo mi nic nie da.
No jak nie, no jakbyś wyjechał szybciej, to może byś wjechał. wjechał.
Taranuj ich i chuj.
No właśnie.
Za Polskę!
<laughs>
<laughs>
Would anybody like some pound cake? I'd like some pound cake, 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 some cake, cake, cake. I'd like some pound cake, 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 some cake, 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 some some pound cake, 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 some cake, cake.